W środę zadebiutowałeś w pierwszej lidze. Dotknąłeś piłkę? Pomachałeś trochę tego boiska?
Dotknąłem z 4 razy chyba. <laughs> Nie, ale starałem się pokazywać na pozycję, szukać gry. No ale wiadomo, no 12 minut miałem, to no, myślę, że zrobiłem, co mogłem.
Zdajesz sobie sprawę, że nawet jak mało dotknąłeś piłki, to każda sekunda na boisku pierwszoligowym wśród tych chłopów ogranych, którzy mają umiejętności, którzy mają doświadczenie, to dla ciebie jest bezcenna lekcja.
No jasne, że tak. No, moim celem było zadebiutować w pierwszej lidze. To jest na pewno cenne doświadczenie. No i no, chcę łapać jak najwięcej tych minut, żeby no, coraz bardziej się rozwijać.
Zwycięstwo 4-1, trudny teren, ale to zamykamy, przed nami kolejny mecz w niedzielę. Też masz nadzieję, że mówiąc kolokwialnie powąchasz trochę trawy?
No, taki jest plan oczywiście. No, ja muszę po prostu ciężko pracować na treningach i pokazywać, że dam jakość moimi zmianami do zespołu i mogę walczyć o skład normalnie.
Nie boisz się tych wielkich chłopów, podchodzisz do nich normalnie, to są tacy sami ludzie, którzy gdzieś tam mają doświadczenie, którzy gdzieś tam są grani na pierwszoligowych boiskach, ty dopiero wkraczasz w ten poważny futbolowy świat. Głowa, mówiąc kolokwialnie, dojeżdża.
Myślę, że dojeżdża coraz bardziej. Teraz no nie boję się, po prostu wchodzę no i robię swoje na boisku.
Bełchatów, trudny rywal, ale w zasięgu.
Na pewno w zasięgu gramy u nas, to myślę, że to będzie dla nas dobry mecz.
Czyli teraz praca, praca, praca i zobaczymy, co się wydarzy w niedzielę.
Oczywiście, że tak.